I zrobić wystawę Porcelanowa ornitologia. Jest to druga wystawa z cyklu prezentacji rzemiosła artystycznego, którego mamy naprawdę bardzo dużo w zbiorach i bardzo ciekawe i wartościowe obiekty. W ubiegłym roku zaczęliśmy pierwszy raz tą prezentację rzemiosła artystycznego, pokazując motywy kwiatowe w dekoracji porcelany i ceramiki. Była to wystawa zatytułowana Ogród na cztery pory roku. W tym roku pokazujemy również temat dekoracji bardzo wdzięczny, ptaki. Ptaki i prawdziwe, i mityczne, bardzo różne. Pokazujemy przekrojowo. Jest naprawdę to temat bardzo bogato przedstawiony w sztuce i w rzemiośle, i także w ceramice. Musieliśmy zrobić wybór. Myślę, że bardzo trafny, bo pokazaliśmy naprawdę bardzo dużo ptaków i tych prawdziwych, i symbolicznych, i różne wytwórnie, i europejskie, i dalekowschodnie. W szczegółach o tym opowie kurator wystawy pani Barbara Głuchowska za chwilę, która także w ubiegłym roku przygotowywała prezentację motywów kwiatowych. Natomiast ja chciałam powiedzieć, że wystawę tutaj, tak jak w ubiegłym roku, zrobiliśmy z pomocą i dzięki życzliwości też prywatnych kolekcjonerów. Jest to dzisiaj obecny z nami pan Tomasz Szczepkowski z Ostródy, który ma naprawdę nieprzebrane i wyjątkowej wartości zbiory porcelany i w tym także trochę ptaków. Za chwilę Państwo będziecie mogli podziwiać. Drugim panem, który także użyczył nam obiektów ze swoich prywatnych zbiorów, jest pan Tomasz Budaczewski z Ostródy, który także w ubiegłym roku Wspomógł tutaj nasze działania ekspozycyjne. Pojawiła się jeszcze trzecia osoba, kolekcjoner z Warszawy, który także ma ptaki w swojej kolekcji porcelany, pan Ryszard Kosmowski. Bardzo wszystkim naszym panom kolekcjonerom dziękuję i liczę też, że będą nasze wystawy rzemiosła wspomagać w przyszłości, że będą nam uzupełniać to, czego nie mamy w zbiorach. Liczę na to, a za chwilę Państwo zobaczycie naprawdę, jakiej klasy to są obiekty i nasze, i z prywatnych zbiorów. Rzemiosło artystyczne, a porcelana chyba szczególnie, no to jest rzeczywiście dziedzina, która przyciąga chyba też największe zainteresowanie prywatnych kolekcjonerów, nie tylko muzealników. Można powiedzieć, że prawie każdy ma coś w domu, czy sam zbiera, czy odziedziczył po babci, czy rodzicach i no też będziecie mogli Państwo sobie porównać, czy nawet zobaczyć rzeczy podobne, czy z tych samych wytwórni. Zapraszam w tej chwili kurator wystawy, panią Barbarę Głuchowską, i naprawdę dowiecie się Państwo bardzo ciekawych rzeczy, jak te ptaki, ten motyw rozwijał się w porcelanie.
Temat, czyli motywy ptaki, które zdobiły porcelanę, ptaki malowane, ptaki, figurki porcelanowe oraz ptaki, które są motywami zdobionymi jako kalkomania. Tych zbiorów mamy rzeczywiście bardzo dużo i dokonaliśmy tutaj pewnego wyboru ze względu na pojemność sali chociażby, ale również ze względu na to, by jakoś tak zintegrować się z naszymi zaprzyjaźnionymi kolekcjonerami i razem wspólnie pokazywać te zbiory. Jest to wystawa pod pewnym względem bardzo niezwykła. Wydaje mi się, że jest to pierwszy pokaz tego tematu, jaki został zaprezentowany. Owszem, pokazywano już kwiaty, portrety na porcelanie, ale nie spotkałam się, żeby jakiekolwiek muzeum pokazywało motywy ornitologiczne i to pod tym kątem. Także mamy tutaj, proszę Państwa, taką możliwość, nawet taką frajdę, że będziemy pierwsi, oglądając tą wystawę, zastanawiać się, jak to z tym zdobnictwem motywy ornitologiczne na przestrzeni wieków i krain geograficznych bywało. Zastanowimy się, od kiedy ptaki przedstawiane na porcelanie przestają mieć charakter symboliczny i stylizowany, a od kiedy pojawiają się ptaki, które można określić jako ornitologiczne.
Kiedyś robiliśmy bez szyby, ale takie niedobre skrzyżowane. To nam wyszło nieciekawie już na dzień dobry. No tak. Nie, nie, nie.